Jestem ogromnie szczęśliwy, że mogę poinformować Państwa, że na półki dobrych księgarni trafia właśnie moja najnowsza, czwarta już książka wydana przez wydawnictwo Prohibita, która nosi tym razem tytuł Liberalizm to nie wolność. No jak sama nazwa sugeruje, mamy tutaj do czynienia z całkiem sporą kontrowersją, ponieważ liberalizm uchodzi najczęściej właśnie za tą ideę, która w najlepszy sposób tłumaczy i uzasadnia stanowisko wolnościowe, czy to w zakresie swobód gospodarczych, czy tych osobistych. Ja z taką tezą wyraźnie i ewidentnie polemizuję. Staram się pokazać na przykładzie sylwetek wielu znanych osób, że tak naprawdę liberalizm na wielu, wielu aspektach bardzo silnie zawodzi. Tak naprawdę moja książka mogłaby nosić taki przewrotny podtytuł Niebezpieczne związki ideowe Davida Hume'a, Adama Smitha, Miltona Friedmana czy też Friedricha von Hayeka, którzy jak wiadomo najczęściej uchodzą właśnie za największe tuzy myśli liberalnej. No i tu pojawia się oczywiście kolejne pytanie, no bo jeśli nie liberalizm, to co zdaniem autora tak naprawdę może służyć nam jako dobra i wystarczająca propozycja ideowa uzasadniająca stanowisko wolnościowe? Odpowiedź może być jeszcze bardziej zaskakująca, gdyż podtytuł książki brzmi Libertarianizm dla rozsądnych. No i tutaj bardzo złośliwa osoba mogłaby zadać takie przekorne pytanie, czy libertarianizm może być w ogóle ideą dla rozsądnych osób. Jak wiadomo, ten libertarianizm niestety przyciąga bardzo wiele osób, którym rozsądku brakuje. Ja staram się pokazać, że libertarianizm może być traktowany poważnie, zasługuje na poważne traktowanie i wcale nie jest tak, jak było do tej pory, że należy go albo kochać, albo nienawidzić, bo tak naprawdę nie ma na rynku księgarskim, tak mi się wydaje, pozycji, które by podchodziły do libertarianizmu w sposób uczciwy intelektualnie, w sposób, który by dostrzegał jego ewidentne zalety, ale też ewidentne wady. I moja książka bardzo, bardzo dobrze wypełnia tą lukę, pokazując, że tak naprawdę libertarianizm jest czymś, co w dalszym ciągu czeka na odkrycie, czymś, co powinno zastąpić liberalizm jako teoretyczne uzasadnienie dla naszego stanowiska wolnościowego. I ta książka, myślę, prowokacyjna w swoim tytule, podtytule, a w szczególności w treści, ma szansę na to, żeby wyrwać Państwa z bardzo wielu intelektualnych drzemek, dlatego bardzo gorąco zachęcam do jej zakupu. Na pewno Państwo nie będą żałowali tego zakupu, tak jak w przypadku moich poprzednich książek, które publikowałem dla Prohibity. Bardzo serdecznie Państwa pozdrawiam, Jakub Wozinski.